To postępowanie toczy się od roku, prawie roku. Jest postępowaniem wielowątkowym, ale wciąż rozwojowym. Wciąż pozyskiwane są nowe dowody, które pozwalają na podejmowaniu określonych decyzji przez prokuratorów. Ja bym może tylko chciała zobrazować tak króciutko w liczbach, jak przekłada się ten rok pracy, ciężkiej pracy prokuratorów z tego zespołu. Obecnie sprawa liczy 1200 tomów akt. To jest bardzo obszerny materiał. Każdy tom to jest ponad 200 stron. W tym postępowaniu dotychczas przesłuchano w charakterze świadka 200 osób. Przeprowadzono czynności procesowe w postaci przeszukań w sytuacjach 156 razy. Zwrócono się do biegłych o wywołanie opinii i sporządzenie opinii w zakresie niezbędnym dla prowadzonego postępowania. Takie postanowienia wydano w 120 przypadkach. Przeprowadzono analizę 50 umów o udzielenie dotacji, a także dokumentacji związanej z tymi umowami, a odnoszącej się do realizacji tych umów. Przeprowadzono bardzo szczegółową analizę ogromnego, obszernego materiału, który został przekazany do prokuratury przez Ministerstwo Sprawiedliwości, Najwyższą Izbę Kontroli, jak również Krajową Administrację Skarbową. Opracowano również dwa wnioski o uchylenie immunitetu posłom w związku z tym, że zachodziła konieczność w ocenie prokuratorów przedstawienia im zarzutów. A efekty tej pracy? Efekty tej pracy to 24 osoby w tym postępowaniu usłyszały zarzuty popełnienia przestępstwa. Uzyskano dwie zgody Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej dwóch posłów, co pozwoliło na przedstawienie tym osobom zarzutów popełnienia przestępstw. W przebiegu tego rocznego postępowania sąd wobec 6 osób zastosował tymczasowe aresztowanie, co oznaczało, że sąd na moment składania wniosku podzielał argumentację prokuratorów, że zachodzi wysokie prawdopodobieństwo popełnienia przez te osoby zarzucanych ich czynów, a poza tym występują tak zwane przesłanki szczególne, które wymagają, aby te osoby pozostawały tymczasowo aresztowane. Obecnie na tym etapie żadna z osób podejrzanych nie pozostaje w izolacji. Jest jedna sytuacja, osoba nie pozostaje w izolacji podejrzana, ale wobec jednego podejrzanego stosowane jest tymczasowe aresztowanie dla celów poszukiwawczych. To postanowienie sądu pozwoliło na wydanie europejskiego nakazu aresztowania i ten podejrzany w ramach tej procedury jest obecnie poszukiwany.
W sprawie też zastosowano poręczenia majątkowe wobec 12 podejrzanych na łączną kwotę 2,5 miliona. To postępowanie jest to taki rys historyczny, który przedstawiam, dotyczący ciężkiej pracy, jaką wykonują prokuratorzy, pracując w tym zespole. Ale to postępowanie jest wciąż kontynuowane. Wciąż podejmowane są intensywne działania przez prokuratorów, aby ustalić wszystkie nieprawidłowości, do jakich doszło w związku z zarządzaniem i wydatkowaniem środków z Funduszu Sprawiedliwości. Te nieprawidłowości zostają poddawane ocenie w aspekcie prawno-karnym, a więc stwierdzenia, czy te nieprawidłowości wyczerpują znamiona przestępstw, bowiem celem tego zespołu jest pociągnięcie do odpowiedzialności karnej w oparciu o zgromadzony materiał dowodowy wszystkie osoby, które swoim działaniem wykorzystywały środki z tego funduszu. A uaktualniając informacje co do efektów pracy zespołu i po tej rocznej działalności, to chcę Państwa poinformować, że dzisiaj prokurator generalny Adam Bodnar skierował do marszałka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej wniosek o uchylenie immunitetu posłowi Marcinowi R. To jest kolejny wniosek, który został sformułowany i opracowany w postępowaniu zespołu śledczego numer 2. Zasada jest taka, że uprzednia zgoda Sejmu wyrażona uchwałą z dnia 12 lipca ubiegłego roku miała zasięg zakresowy, to znaczy odnosiła się do 11 przestępstw opisanych w ówczesnym wniosku i w tej sytuacji, kiedy zachodzi konieczność, a taką konieczność znajdują prokuratorzy prowadzący postępowanie w oparciu o ocenę materiału dowodowego, zachodzi konieczność uzupełnienia zarzutów panu Marcinowi R., wymagana jest kolejna zgoda parlamentu na pociągnięcie go do odpowiedzialności karnej za te kolejne czyny. To jest 8 czynów, proszę Państwa. Można by je pogrupować. Dwa z tych czynów to są czyny związane z przekroczeniem uprawnień i niedopełnieniem obowiązków przez pana Marcina R. jako pełnomocnika do spraw Funduszu Sprawiedliwości, a także podsekretarza stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości, działając wspólnie i w porozumieniu z ustalonymi osobami, w tym z osobami, urzędnikami Ministerstwa Sprawiedliwości, funkcjonariuszami publicznymi Ministerstwa Sprawiedliwości i działając również w celu osiągnięcia korzyści majątkowej i osobistej, Przekazywał projekty ofert dwóch podmiotów przed złożeniem tych ofert przez te zainteresowane podmioty w konkursie oznaczonym jako numer 7, a w ramach tego konkursu miały być przeznaczane środki dla osób ubiegających się, przyznawane dotyczące realizacji celów Funduszu Sprawiedliwości. Więc mechanizm polegał na tym, że projekty tych ofert Marcin R. przekazywał do ustalonych w tym postępowaniu urzędników Ministerstwa Sprawiedliwości, którzy następnie oferty te poddawali kontroli swoistej, nanosili poprawki, a także nanosili komentarze, jak należy przygotować tę ofertę, aby spełniała warunki formalne przewidziane zakresem, przedmiotem ogłoszonego konkursu. Te projekty po tych naniesionych poprawkach były przekazywane z powrotem do autorów projektów i już sporządzone zgodnie z tymi uwagami, składane w konkursie i oczywiście podmioty te konkursy wygrywały, uzyskiwały najwyższą liczbę punktów co do zawartości merytorycznej i formalnej tych wniosków i następnie Marcin R. podejmował decyzję o przyznaniu dotacji, a finalnie podpisywał umowę i dotacje te były przekazywane. To dotyczyło dwóch fundacji, a mianowicie Fundacji Instytutu Prawa Ustrojowego. Ta fundacja w ramach tego mechanizmu działania uzyskała dotację w wysokości około 2 milionów 700 złotych. I jeszcze jedna fundacja, Fundacja Stowarzyszenie Przyjaciół Zdrowia z siedzibą w Szczecinie. Ta fundacja uzyskała dotację w wysokości 7 milionów 800 złotych, ale w przypadku tej fundacji to jeszcze w opisie czynu zarzucanego Marcinowi R. prokurator wskazuje, że Marcin N. miał świadomość, iż pieniądze uzyskane z tej dotacji nie będą przeznaczone zgodnie z celami, dla jakich konkurs został ogłoszony i finalnie prokuratorzy ustalili, że te pieniądze w ten sposób nieprawidłowy, niezgodny z celem funduszu zostały przekazane. Tak jak powiedziałam uprzednio, prokuratorzy oceniają, że zachodzi prawdopodobieństwo wysokie popełnienia tych czynów 8 przez dwóch, przepraszam, dwa, bo 6 dodatkowych są to czyny związane z podejmowaniem przez Marcina R. Działań jako dysponent Funduszu Sprawiedliwości, on przekraczał uprawnienia lub nie dopełniał obowiązków, poprzez podejmowanie decyzji i podpisywanie umów z 6 podmiotami ubiegającymi się o taką dotację z tego funduszu, przy czym robił to w okresie, kiedy nie miał już umocowania. Jego uprawnienia do takich działań i dysponowania funduszem wygasły, bowiem od dnia 3 listopada 2023 roku w związku z decyzją ówczesnego premiera o odwołaniu Marcina R. z funkcji podsekretarza stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości nie miał już uprawnień do dysponowania środkami z Funduszu Sprawiedliwości. Takie uprawnienia nabył w dniu 2 grudnia, wówczas po nowym utworzeniu czasowego nowego rządu ówczesny minister sprawiedliwości takie uprawnienia mu nadał. Natomiast te umowy były podpisane w tym okresie, w którym umocowania nie posiadał. Prokurator uznaje, że należy panu Marcinowi R. uzupełnić zarzuty o te 8 czynów, dlatego też prokurator generalny dzisiaj zwrócił się do marszałka Sejmu o wdrożenie procedury wyrażenia przez Sejm zgody na pociągnięcia Marcina R. do odpowiedzialności karnej. Ale dzisiaj również, proszę Państwa, prokurator Zespołu Śledczego nr 2 Prokuratury Krajowej skierował do Sądu Okręgowego w Warszawie akt oskarżenia wobec 6 osób. To jest wobec Urszuli D., Karoliny K., Michała O., Marcina M., Wojciecha Z. i Moniki G. Państwo byliście już wcześniej informowani, że z tego głównego postępowania wyłączony został wątek dotyczący dotacji udzielonej dla Fundacji Profeto. W ocenie prokuratorów materiał ten był już kompletny i uzasadniał sporządzenie aktu oskarżenia, wyłączenie tych materiałów i opracowanie aktu oskarżenia, który w dniu dzisiejszym został skierowany do Sądu Okręgowego w Warszawie jako właściwego do rozpoznania tej sprawy. Tym 6 osobom łącznie zarzuca prokurator popełnienie 15 czynów, przy czym 3 osoby, Karolina K., Urszula D. i Michał O., mają zarzut sformułowany w tym akcie oskarżenia, ale uprzednio w postanowieniu o przedstawieniu zarzutów udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, przekraczanie uprawnień i niedopełnianie obowiązków, a także poświadczanie nieprawdy. To oczywiście dotyczy pań Urszuli K. i Urszuli D. i Karoliny K.
Natomiast i w ten sposób wyrządzanie szkody w imieniu Skarbu Państwa. Natomiast Michał O. z tymi oskarżonymi współdziałał w popełnianiu tych przestępstw, aby uzyskać dotację dla fundacji niespełniającej kryteriów przewidzianych dla podmiotów uprawnionych do uzyskania takiej dotacji. Pozostałe trzy osoby to funkcjonariusze publiczni zatrudnieni w Ministerstwie Sprawiedliwości w okresie objętym treścią zarzutu, to dyrektor i zastępca dyrektora Departamentu do Spraw Funduszu Sprawiedliwości, a także urzędnicy, członkowie komisji konkursowych. To właśnie te osoby, jakby każda z nich brała udział w tym całym mechanizmie.